Prędkość jest tutaj e, regulowana. Ale maksymalna prędkość nie, nie zawsze tutaj zależy, jest najlepszym, najlepszym
Jest, no właśnie.
Tak, aha.
wyborem, także w zależności od materiału musimy sobie go tak ustawić, żeby nam jakby jeden, drugi materiał nie, nie pokrywał, żebyśmy tam nie gubili za dużo na frakcji drobnej
Mhm.
No właśnie, ale fantastycznie.
też, nie?
Myślałem, że mi odkupi. Tak?